Halo, halo, hej, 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 witam serdecznie. Jest Nanek, kanał Ciupiem po naszemu. Hmm. Może tak będzie mnie lepiej widać. Tam nie patrzcie na, na jakość wideo. No, niestety mam e, <laughs> jeszcze dali kamerka internetowo, nie, nie mam nic e, lepszego. E, co chciałem powiedzieć? E, u mnie na kanale mm, od, e, znaczy dzisiaj, dzisiaj dokładnie, dzisiaj jest, żeby tak było na ten piąty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty. E, po prostu e, coś się stało takiego, pousuwałem te fake, fake konta na, te, na Twitchu, e, z, no jak to tam powiedzieć, <clears throat> z dwa i pół tysiąca zrobiło się trzysta i myślę, że to jest faktycznie liczba obserwujących mnie. E, I, i mm, jeżeli kogoś rzekł przez przypadek usunął, to bardzo, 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 bardzo przepraszam. E, niech se każdy tam sprawdzi. No ale tak patrząc po statystykach na live'ie, to raczej e, chyba jest jakoś taka setka widzów, także nawet dobrze, że to usunął, bo, bo Twitch jakoś e, nie usuwał tego. E, jest taki, jakby ktoś chciał, to e, jest link do, do tego programu, spróbuję to. E, jakby ktoś chciał, to niech do mnie napisze, ja to mam zapisany ten link, a może jeszcze kiedyś na, na YouTubie to udostępnia, to zrobię. To w kwestii właśnie e, tych followków, no akurat teraz w tym, na ten moment, na ten moment jest, e, odświeża followków obserwujących mój kanał mm, trzysta pięćdziesiąt dwie sztuki. No, czy to jest faktycznie taka liczba? Hmm. Patrząc po, po osobach, które przychodzą do mnie na live'a, to ta dwudziestka, no to nie wiem, jakoś setka może by była. No ale dobra, usunąłem, zobaczymy, tak jak godom, jeżeli kogoś tam usunąłem, nie gniewajcie się, po prostu odnówcie followka i, i tyle. To nie jest tam usunięcie razem z banem, tylko zwykłe usunięcie, e, bo chciałem po prostu, po prostu to usunąć i, i faktycznie wiedzieć, ile, ile tych prawdziwych widzów mam, nie? Dobrze, to tak jak mm, tyle, tyle co do e, co do sorki.
E, sorki, dobra. E, tyle co do, co do Twitcha, jako z followkami. Jeszcze, że chciał poruszyć temat y, moich gier tutaj. E, co by tutaj, y, tutaj pograć w tym tygodniu. Chodzi mi, chodzi mi właściwie o mm, jakieś tam serie. O, tu są, y, <laughs> proszę, ile mam e, w tym, ile tu jest w kolejce, nie? Aktualizacji, co się powinno samo aktualizować, no ale się nie aktualizuje, także niech się tam aktualizuje sam, znaczy ja sam włączył aktualizację, niech się to tam aktualizuje. Ehm, co ja tu chciał pograć? Ja się tak zastanawiam nad Uncharted, żeby to nam przejść, ale nie tutaj, nie jest ten folder. To będzie chyba ten folder. No i tu są dwa tytuły, które bym musiał skończyć. Tu też jest, te motory też by było do skończenia, bo chyba tam yy, nie jest skończone. Knaka to już ani o nim nie godą. Eee, Second Son, też miałem tam coś do roboty. Unravel? Nie wiem, czy to się tak czyta. No to kilka, kilkanaście tytułów jest jeszcze do skończenia. No tak, dobrze godą. Kilkanaście tytułów jest do skończenia. Także no, jakbyście tam napisali, hmm, co tam myślicie, no, czy, czym się zająć w tym tygodniu, nie wiem, ja się tak zastanawiam nad Uncharted, no ale jak, co z tego wyjdzie, to, to jeszcze zobaczymy. Eee, hmm, co tu jeszcze, co tu jeszcze powiedzieć? Aha, w tym tygodniu mam e, na, na osiemnastą, także około szesnastej, jak to nagrywam, to za czterdzieści, za piętnaście minut e, powinien się zbierać do pracy. E, także hmm, no myślę, że tak z rana hmm, od dziesiątej, od dziesiątej myślę, czy tam już po południu na dwie godzinki jakieś te strumeki puszczać. Także zapraszam serdecznie do odwiedzenia mnie na kanale. E, Ciupiemy po naszymu na Twitchu. Zapraszam serdecznie i jak kogoś, tak jak godōm wcześniej, skasowałech, to przepraszam i zapraszam do odnowienia followka, no. Dobrze, to tyle, no. Co tu jeszcze mogę opowiedzieć? Yy, w O B S-ie, nie wiem, szata graficzna co do streamów yy, może ulec zmianie. Chociaż nie wiem, czy mi się chce, ale coś tam kombinowałem nad, nad czymś. Jakbyście też mogli w komentarzach napisać jakieś tam e, sugestie, co tam widzicie. Hmm. Co tu jeszcze wam opowiedzieć? Miał być filmik, ja, miał być filmik na temat mojego sprzętu audio. E, hmm. Ale nie ma się kiedy zebrać na to. Także, także jeszcze, jeszcze przepraszam bardzo, ale musicie na to poczekać. No a tak co? To chyba wszystko w takim krótkim materiale. Mam nadzieję, że wszystko się fajnie nagrało. No i co? Zapraszam na streamy, na Twitcha. Ciupiemy po naszymu, jakże zapraszam na Instagrama, też ciupiemy po naszymu, jak na Facebooka, fanpage, ciupiemy po naszymu, tam też dużo informacji. Staram się, e, staram się tam udzielać. Jakbyście chcieli bardziej taki e, ze mną kontakt, to też jest e, team Ciupiemy po naszymu. Też to tam idzie na fejsie i na live'ie też są linki, także to tam idzie znaleźć. No i co? Pozdrawiam serdecznie, zapraszam. Hello! A teraz mi sam pokażcie, jak się to gasi.